O! O!
Poddaj się i złóż pokłon królowej wszystkich pszczelich królowych!
E, to mi nie pomoże zwalczyć pszczelego lęku.
Skarbie, czy masz tu jakikolwiek powód do lęku? Poczujesz jedno ukłucie. Takie bardzo bolesne!
Miotacz miodu? Sorka, nie mam ochoty na deser. Ua! Ua! Ua!
Nie mam czasu na cackanie się z maluchem. Muszę to zakończyć raz, a porządnie. Zobaczymy, co ty na to.
Oż ty pszczółko!
Ben!
No to pa! Oby wam smakowały ostatnie krople miodu w waszym życiu. <laughs>
O nie, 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 nie! Świat bez pszczół! Nie wiem, czy dam radę żyć w takim miejscu! <laughs>
A na co komu pszczoły? Świat bez użądleń to świat marzeń.
Ben, nie bądź samolubny. Nie pozwól, by strach przyćmił w tobie bohatera. Pszczoły są znacznie ważniejsze niż przypuszczasz. Dzięki nim mamy kwiaty, owoce, orzechy.
Nieważne, i tak za bardzo tych rzeczy nie lubię.
Dzięki nim mamy też pszenicę, a bez pszenicy nie będzie mąki na pyszne hamburgery, ani mąki na pyszną pizzę. No i nawet na hot dogi.
O nie! Moje najulubieńsze potrawy! Nikt nie zadziera z hot dogami poza moim brzuchem!
Mogę zebrać z twojego ciała miodek? Wiesz, na wypadek, gdybyś przegrał i świat straciłby miód.
A, ustalamy tutaj ważne rzeczy.
Daj się maznąć.
A.
Tak, chodź tu.
Wszystko po kolei. Żeby odzyskać pszczoły, trzeba zabrać królowej bransoletkę.
Jakże cudnie. Jestem doprawdy wspaniała. Królowo, ty masz najpszczelsze pomysły. Nie, to był fatalny żart. To może masz pszczele chęci? Nie, tego już chyba kiedyś użyłam. A nieważne. Przejmę świat i będę mieć służących wymyślających żarciki za mnie. A, hej! No teraz to już są jakieś żarty.
Trzymajcie się!
O!
O, przechwyciła gruchota!
Nie na długo, jeśli mogę się wtrącić.
Wprowadzamy wóz do parteru!
Mój zbiornik miodu! O, jest już niemal pusty. To mi się nie podoba.
Uhu! Teraz spróbuj mnie urządlić! Przepraszam, przekroczyła pani dozwoloną prędkość. Proszę zjechać na pobocze.
Nie licz na to, skarbie!
Jak sobie wolisz, dynamiczny, hipersoniczny cios!
A, a masz!
O, rany, nie cierpię pszczół!
Daj mi się zająć moim biznesem.
O, musisz się o wiele bardziej postarać! W zbroi kompletnie nic nie czuję. O, o.
Myślisz, że urządlenie zwykłej pszczoły boli? Spróbuj tego!
Ben! Dziadku, musimy mu pomóc!
Się robi! Wyciśniemy ze staruszka Max prędkość!
<laughs> Niemądry malec! Jestem niepokonana z tą pszczosoletą! <laughs> Do zobaczenia!
Co to za kosmiczne bazgroły? O, teraz lepiej. O, ja biegnę pod ziemią, ale super! Niespodzianka! O!
Już prawie... Mam ją!
A wiesz, Gwen, tak sobie myślałem. Pszczoły nie są takie złe. Są urocze na swój wstrętny sposób. Może kiedyś dam im drugą szansę. O, za wcześnie, za wcześnie! O, jestem cały. Nie jest tak źle. Nie wiem, dlaczego wcześniej tak bardzo bałem się pszczół.
Bo jesteś wielkim cykorem.
A czy wielki cykor sam uratowałby wszystkie pszczoły? Nie wydaje mi się. Ja nie, nie.
Widzę, że masz wszystko pod kontrolą.
Chwila, ja ty dokąd? Zostawisz mnie samego?
Dasz sobie radę. My musimy odstawić królową pszczół na policję, a ty odstawisz pszczoły.
Nie mógłbym prowadzić z pszczołami w kabinie, to niebezpieczne. Nie chcę, żeby mnie urządliły. Ha! Dasz radę, mistrzu!
To na razie!
To na razie.